No cześć, pokazuję ostatnie byki przed sprzedażą. Ostatnie dwie sztuki, z których miałem. Obydwa mają ponad 25 miesięcy. Zakupione 22 sierpnia 20 roku. No, jeden jest słabszy. Tamten jest fajny, także myślę, że około 700 powinny mieć. W tym tygodniu pojadą i będzie pustka. Akurat mam teraz tutaj remont w oborze. Wykańczam już pod kolejną partię. I fajnie, bo zwolni się miejsce, będzie dopływ gotówki. Od razu tu się porozbiera to wszystko. I będzie można stawiać kolejne cielaki.